Kilka lat już minęło od twojego występu w Projekt Lady, totalnie się twoje życie zmieniło. Czy po tych tak prawie chyba jedenastu latach, troszkę? Po siedmiu? A, ten czas leci. To po siedmiu, to po siedmiu latach cały czas piękna figura, więc czy byłaś gotowa na, na tak radykalne zmiany, bo naprawdę wiele w twoim życiu się zmieniło?
Wow, e, tak szczerze, zawsze marzyłam, żeby zobaczyć ten świat z tej drugiej strony, z tej, wtedy wydawało mi się, z tej piękniejszej strony, e, ale kiedy już to dotknęłam, kiedy potknęłam się już o ten czerwony dywan, to e, tak naprawdę zastanawiałam się, czy to aby jest to szczęście, do którego dążyłam, czy, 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 czy warto w życiu jednak zatrzymać się przez chwilę i, i do, e, docenić ludzi wokół siebie, tak? Bo, e, bo jako młoda dziewczyna marzyłam o, o czerwonym dywanie, marzyłam, by być wśród gwiazd. E, natomiast był taki, taki moment, że, że, że byłam samotna w pewnym, w pewnym momencie i wtedy pomyślałam, czy aby na pewno te wszystkie gwiazdy tutaj są szczęśliwe. Więc e, kiedy już jestem tutaj, kiedy poukładałam sobie życie prywatne, e, moje relacje teraz i przyjaźnie są na duży, dużo większym poziomie. Tak jestem teraz bardzo, bardzo szczęśliwą kobietą i mam nadzieję, że to widać i, i, i myślę, że jeszcze wiele rzeczy przede mną.
Mówisz, że ciężko było początki, to było związane, że pojawiała się taka rywalizacja, czy jednak ta zazdrość wśród innych ludzi?
Oj nie, tutaj nie, nie, żadna zazdrość, żadna rywalizacja. Ja po prostu byłam tak zapatrzona w to wszystko, tak się fascynowałam tym światem, że zapomniałam troszkę o moich przyjaciołach, zapomniałam o tym, co jest dla mnie ważne. No i, no i dostałam trochę po uszach, więc, nie, więc moje przyjaciółki gdzieś, gdzieś tam, no... To były, powiedziały mi dwa słowa już wtedy za dużo, ale ja bardzo im dziękuję za to, bo, bo teraz doceniam każdą przyjaźń i doceniam, doceniam wszystko to, co mam.
Mówisz no, o trudnościach, ale tak naprawdę obserwując ciebie jesteś naprawdę silną kobietą. Nie tylko, że zawodowo, że tam sport, ale także emocjonalnie, bo zawsze, kiedy na przykład na relacjach na Instagramie coś się pojawia twojego, to jest takie przemyślane, prosto z serca. To nie jest wyreżyserowane to, co mówisz, tylko naprawdę inspirujesz osoby, kobiety, ale też mężczyzn do tego, żeby e, no, patrzeć na ten świat szerzej niż tak jak e, nieraz się wydaje, że show biznes to jest taki zamknięty świat.
Wow, bardzo ci dziękuję za to, co powiedziałeś, bo, bo, bo faktycznie tak jest. Nie wiedziałam, że ktoś to zauważa, Ale e, tak, e, na moim Instagramie staram się pokazywać moje życie, ale, ale pokazuję je w prawdziwy sposób. Czyli jeżeli mam ochotę teraz pokazać, że jest mi źle i nie do końca z tym, e, nie do końca się czuję dobrze, to to pokazuję. Natomiast faktycznie e, mój Instagram to jest taki pamiętnik i, i to, co jest dla mnie ważne, to tam umieszczam i staram się przede wszystkim właśnie motywować inne e, kobiety, bo ja wiem, jak ciężko jest i jak, e, jak łatwo mm, popaść właśnie w, w smutne dni, w depresję. Teraz dużo się o tym mówi, ale myślę, że teraz będzie ten przełomowy moment, że dziewczyny biorą się za siebie, trenują, medytują, działają, rozwijają się. Jak pięknie tutaj te kobiety wyglądają, to jest niesamowite, co się dzieje. Gdzie ci mężczyźni, chciałabym powiedzieć. Natomiast no tutaj yy, chciałabym powiedzieć, że właśnie kobiety idą mega do przodu i to się czuje i to, to widzę i tak, ja też chyba staram się iść do przodu.
Na przestrzeni lat widzisz, jak zmienia się ten świat, no bardziej kobieco, że bardziej jest taki otwarty, bo no wiadomo, różnie bywa też w showbiznesie, że kobie- kobiety mają ciężej, czy to też w pracy związane z zarobkami, nie z zarobkami zawsze, czy te stanowiska wyższe, czy właśnie teraz y, mamy dwudziesty czwarty wi- rok, więc widzisz tą zmianę?
Mm, e, tak naprawdę e, myślę, że kobiety teraz faktycznie są silniejsze, ale dużo też e, pracuję z młodzieżą. E, I, e, i, i, i mia- miałam okazję poznać e, chłopaków, którzy są w szkole wojskowej, którzy mają cel, którzy mają pasję, mają e, sport przede wszystkim, więc e, jest potencjał. Wie- Więc w, tych, w, w tym młodym pokoleniu jest po- potencjał, więc e, wszystko idzie w dobrym kierunku.
Sama na własnej skórze poczułaś tą wojskowość, bo weszłaś e, w mundur i, i biegałaś na poligonie. Jak wspominasz ten czas?
E, Bardzo dobrze, przyznam szczerze, że nie było łatwo, ale potrzebowałam, e, potrzebowałam docenić to, co mam w- e, wokół siebie, potrzebowałam się na chwilę zatrzymać e, i, i nie żałuję. Spotkałam tam mnóstwo fantastycznych ludzi, którzy z wojskowością mają bardzo dużo wspólnego i to jest ich pasja i od zawsze chcieli być żołnierzami. Teraz e, mają okazję to zrobić, bo łatwiej jest, e, można, można łatwiej troszkę jest się dostać do wojska, więc to, e, to wykorzystują. W- Trzeba wa- walczyć o marzenia, trzeba działać, nie zatrzymywać się i, i, i iść e, e, do przodu. Ale chciałam jeszcze coś powiedzieć. Aha, wychodzi ze swojej strefy komfortu, to jest moje ulubione słowo właśnie.
No, widać, przy, u ciebie to naprawdę jest taki, że wychodzisz, ale wracając do tego wojska, co takiego, jakbyś zastanowiła się, najważniejszego ci dało e, wstąpienie w to, do tego wojska?
Przede wszystkim e, zobaczyłam tam właśnie kobiety, które może w tym etapie były sła-, słabiej przygotowane fizycznie, bo ja byłam bardzo przygotowa-, bardzo dobrze przygotowana fizycznie. One były słabiej troszeczkę przygotowane, bo jakby nie miały styczności ze sportem. E, I one absolutnie w ogóle nie marudziły, w ogóle nie, nie zastanawiały się, co będzie jutro, po prostu cieszyły się chwilą, wykonywały swoje obowiązki, więc ja w tym momencie, jak zobaczyłam to wszystko, tą, tą siłę, to sobie pomyślałam, ja mam, ja chcę narzekać, że mi ciepło trzydzieści pięć stopni, e, a, ale przygotowana sportowo, a tu dziewczyny z tym wszystkim um-, umundurowaniem, trzydzieści pięć stopni, broń, która była bardzo ciężka, radziły sobie. Byłam w totalnym szoku i, e, wojsko utwierdziło mnie w przekonaniu, że kobiety mają moc totalną.